Witamy podczas wywiadu z Kubą Wolnym. Dzięki za poświęcony czas. Bartosz Leja, skokipolska.pl.
Łukasz Szymura, Styl V. Kuba, Ayrton Senna z Formuły 1, dobrze ci znanej, powiedział kiedyś, że żeby osiągnąć sukces, trzeba być przygotowanym na ciągłe balansowanie na granicy. To chyba też dotyczy skoków, gdzie różnica pomiędzy tymi skokami, które dają miejsce w pierwszej dziesiątce, a tymi, które powodują, że nie łapiesz się do konkursu, jest bardzo niewielka i często ani trenerzy, ani zawodnicy nie są w stanie określić, co to jest.
Dzień dobry przede wszystkim, ale no tak, to balansowanie na granicy można może w jakiś sposób tutaj porównać do skoków, ale myślę też, że no w tym momencie poziom skoków jest tak wysoki i stawka jest tak wyrównana, że właśnie pomiędzy miejscem w pierwszej dziesiątce a miejscem 30 no są naprawdę małe różnice i no trzeba cały czas dawać z siebie wszystko, żeby skakać jak najlepiej.
Kuba, powiedz, jak to Zakopane będziesz wspominał? Trener Doleżal zaufał tobie. Myślę, że to był taki pozytywny impuls, ale indywidualnie nie wyszło to chyba najlepiej. Jak z twojej perspektywy wygląda ten weekend?
No tak, no dokładnie, wyszło to bardzo słabo. Ja tutaj liczyłem na zdecydowanie więcej, bo też na treningach wcześniej, kiedy miałem takie spokojne treningi, to szło mi całkiem nieźle, tylko że no tutaj wiadomo jak jest w Zakopanem, każdy z nas chce dać siebie coś więcej i niestety no, w moim przypadku to podziałało w drugą stronę.
Ale jeżeli chodzi o to zaufanie ze strony trenera Doleżala, spodziewałeś się tej nominacji, bo chyba w wywiadach podkreślałeś nawet, że nie spodziewasz się startu.
No tak, wiedziałem, że ja wiem, na co mnie stać i myślę, że trener też wie, na co mnie stać. No w tym konkursie drużynowym nie spisałem się dobrze, ale też wydaje mi się, że te skoki nie były tam złe. Także to był gdzieś tam jakiś taki mały plus ten konkurs drużynowy.
Zeszły sezon dla ciebie niezwykle udany, kiedy tak wszedłeś z buta do tej czołówki Pucharu Świata. Na pewno dało ci to dużo pewności siebie i wiary w te swoje umiejętności. A czy może właśnie uwierzyłeś za bardzo, że ta praca musi już tylko przynosić jeszcze lepsze rezultaty i nie byłeś przygotowany, że może przyjść taki kryzys?
Na pewno nie byłem przygotowany na kryzys, bo chciałem, żeby to wszystko cały czas szło do przodu, natomiast no cały czas pracujemy z trenerami nad tym, żeby ten kryzys się skończył. Natomiast nie jest to takie łatwe, bo skoki to jest dosyć specyficzna dyscyplina i myślę, że jest to trudna technicznie dyscyplina. No ale tak jak mówię, pracujemy nad tym i robimy wszystko, żeby wszystko szło w dobrym kierunku.
Mam takie nietypowe pytanie, ponieważ prezes Steiner podczas jednego z wywiadów powiedział, że za 2-3 lata widzi ciebie jako lidera polskiej kadry. Jak odniósłbyś się do takiego komentarza?
Nie wiem, ja bym się wolał nie odnosić, bo ja się staram robić swoje, dawać siebie wszystko i liczę, wierzę, że będą tego dobre efekty.
Wiele osób mówi, że skoki to jest sztuka latania, ale dla mnie to jest bardziej sztuka cierpienia, bo <laughs> droga na sukces w wielu przypadkach oznacza takie codzienne zmaganie się z wieloma problemami. Ty dopiero gdzieś ci stuknęło ćwierćwiecze, a już musiałeś, jeszcze nie stuknęło, tak?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, przepraszam. A już musiałeś się zmagać z poważną kontuzją, zostałeś mistrzem świata juniorów, przez rok byłeś wyłączony ze skakania, przyszły bardzo dobre wyniki, teraz kryzys. To jest chyba ciągle taka sinusoida zdarzeń.
No tak, może tutaj cierpienie nie jest dobrym określeniem, ale na pewno potrzeba dużo, dużo wytrwałości i cierpliwości w skokach, bo tak jak wspomniałem wcześniej, że jest to trudna dyscyplina techniczna i czasami wydaje się, że człowiek się stara, robi wszystko dobrze, a potem niestety nie idzie.
Właśnie odnośnie tej trudnej dyscypliny sportu. Powiedz, pracujesz właściwie na pewno tak samo ciężko jak inni zawodnicy, jak ci, którzy są teraz w czołówce, a mimo tego nie udaje ci się aż tak dobrze skakać. Powiedz, czy ty wiesz, nad czym konkretnie musisz pracować, wiesz, nad którymi elementami, które elementy poprawić, żeby te skoki były lepsze?
Tak, doskonale wiemy z trenerami, co nie funkcjonuje, a co funkcjonuje i tutaj też nie jest dużo do poprawy, tylko cały czas jakoś tak nie może to zaskoczyć. No ale mam nadzieję, że zaskoczy to jak najszybciej.
Powiedz, czy czekasz na większe skocznie? Bo w zeszłym sezonie na mamutach radziłeś sobie świetnie. Może chodzi o rozmiar skoczni po prostu.
<laughs> Nie, nie powiedziałbym, bo i tu, i tutaj trzeba skakać podobnie, o ile nie tak samo. Natomiast fajnie by było sobie już na tym mamucie skoczyć. O.
Trener Doleżal to pewnie pod kątem fachowości ten sam poziom co trener Horngacher, ale chyba inna osobowość.
Trener Stefan Horngacher był takim w naszym odczuciu despotą, który twardo stawiał zasady i nie było raczej z nim dyskusji, natomiast trener Doleżal chyba stara się z wami bardziej komunikować, tak? I na zasadzie jakiegoś porozumienia dochodzić do pewnych elementów.
No na pewno jest inna osobowość, bo każdy jest inny, ale tak, no myślę, że tutaj trochę faktycznie może nawet nie, że mamy więcej luzu, tylko takiej swobody trochę mamy bardziej, ale myślę, że to jest akurat bardzo dobre.
Kuba, to, że widzisz na przykładzie Dawida Kubackiego, że czasami na ten sukces trzeba czekać bardzo długo, zwłaszcza że ty proporcjonalnie w stosunku do Dawida osiągałeś dużo lepsze wyniki w czasie juniorów, to też jest taki, daje ci spokój, taką dodatkową motywację, że te dobre skoki na pewno przyjdą?
To jest ciężkie pytanie, bo tak naprawdę każdy zawodnik jest inny, każdy kiedy indziej osiąga, że tak powiem, ten swój szczyt formy. Natomiast no, tak jak też wcześniej mówiliśmy, trzeba być cierpliwym w skokach i robić swoje i wierzyć, że ten dobry wynik przyjdzie.
A kiedy ta cierpliwość się kończy? Bo pewnie przychodzi takie <laughs> sfrustrowanie, bo wszyscy mówicie o tej cierpliwości, ale ja nie wierzę, że to tak można spokojnie czekać.
<clears throat> No mi się na razie nie skończyła i myślę, że to jest ważniejsze. Można też popatrzeć się na Stefana Hule, który też, no wiadomo teraz jak jest, ale no dwa sezony temu skakał bardzo dobrze i czekał na to jeszcze dłużej, więc trzeba być cierpliwym.
Kuba, ten weekend w Zakopanem upływa też często pod znakiem pytań o problemy polskich skoków, szczególnie jeżeli chodzi o zaplecze. Ty jako zawodnik kadry A na pewno macie nieco lepszą sytuację, ale nie jest też aż tak kolorowo. Powiedz, jak to wygląda w przypadku zawodnika, który poszukuje wsparcia sponsorów i nie ma takiej możliwości, żeby poświęcić się czemuś innemu, bo wiemy, że skoki zabierają wam właściwie 100%, tak, wolnego czasu.
Tak, ale ja nie chciałbym się tu nie chciałbym na ten temat się wypowiadać. O.
Okay.
2014 rok, Predazzo, złoty medal i od tego czasu właśnie minęło 6 lat i ciągle czekamy.
Ja też. <laughs>
<laughs> Powiedz mi, czy ty, mimo że niewiele różni cię, jeżeli chodzi o różnicę wieku pomiędzy naszymi juniorami, czy widzisz, że oni trochę inaczej podchodzą do skoków, trochę inaczej trenują, mentalnie inaczej wyglądają niż ty?
Nie wiem, kurczę, ja przyznam się szczerze, że tak, no my nie mamy z juniorami takiego kontaktu, tak, bo oni cały czas jeżdżą na inne zawody, inne zgrupowania, więc no niestety nie wypowiem się na ten temat, bo nie wiem.
A ty wtedy dosyć nieoczekiwanie zostałeś tym mistrzem świata. Polska raczej liczyła na Klimka Murańkę, Olka Zniszczoła. Taka pozycja underdoga, kiedy nikt na ciebie nie stawia tak mocno, jest lepsza dla zawodnika, kiedy jest tam mniejsza presja?
W niektórych przypadkach tak, bo nie jest się, że tak powiem, na tym świeczniku i można spokojnie robić swoje, no ale lepiej chyba być faworytem, nie?
A mimo tego aktualnie, można powiedzieć, kryzysu, chyba czujesz wsparcie kibiców i nawet podczas takiego weekendu w Zakopanem w innych dyscyplinach sportu podczas kryzysu czasami pojawiają się słowa krytyki, ale tutaj chyba masz pełne wsparcie, jeżeli chodzi o kibiców.
Tak, no dokładnie, właśnie tutaj też chciałbym kibicom podziękować, bo to jest fantastyczne, że czuć to ich wsparcie. Także no to jest fajne, że tutaj wiadomo, gorzej mi idzie teraz, no ale że kibice mnie wspierają.
Dzisiaj zawodnicy trenują dosyć indywidualnie, tak? Nie ma jednego systemu. Czy czujesz z twojej perspektywy, że ta cała technologia, która jest wokół was, czy to czasami nie jest taki przerost formy nad treścią, że kiedyś trenowało się trochę bardziej na czuja, a wyniki też przychodziły? Czy trochę nie jesteście zamknięci w tych wszystkich cyferkach, w tych wszystkich statystykach?
Nie, bo to też nie jest tak, że jesteśmy zamknięci w cyferkach czy tych statystykach, po prostu mamy indywidualne treningi i tyle, ale tak w zasadzie zawsze było. Od kiedy ja wszedłem do kadry, to było bardzo podobnie. No a teraz trzeba być też mieć takie indywidualne treningi, bo wiadomo, każdy jest inny.
A jeszcze tak nawiązując do tego zamknięcia tak, i tej formy. Jeżeli chodzi o sprzęt, bo Maciek Koc swego czasu powiedział, że skoki się robią jak Formuła pierwsza, że jest tyle technologii i sprzęt zaczyna odgrywać taką rolę, że chodzi o to, w jakim stopniu rzeczywiście forma zawodnika odgrywa rolę, a w jakim stopniu w tej formie pomaga sprzęt. Ile to?
Rozumiem.
Mhm.
No, generalnie jeżeli zawodnik słabo skacze, to tam kombinezon czy sprzęt mu nie pomoże. Najważniejsze są skoki technicznie, żeby dobrze skakać. Natomiast sprzęt też jest ważny, bo tutaj w kombinezonach można dużo, że tak powiem, ugrać i każdy kombinuje z tymi kombinezonami czy z zapięciami, także No tak jak mówię, najważniejsze są skoki, ale sprzęt w dzisiejszych czasach jest równie ważny.
A powiedz, jaki jest jeszcze margines, jeżeli chodzi właśnie o sprzęt? Co jeszcze można poprawić, bo robi się to już kwestia milimetrów. Nawet ostatnio była ta sytuacja z tą przepuszczalnością kombinezonu. Gdzie jeszcze tkwią rezerwy? Czy tkwią rezerwy jeszcze w sprzęcie? Czy to już jest tak wyśrubowane, że ciężko?
No tutaj też jakby ciężko mi powiedzieć, bo ja się staram na skokach koncentrować, a nie na sprzęcie i nie do mnie należy co trzeba wymyślać w sprzęcie, a czego nie. Także no, jakieś rezerwy myślę na pewno są, bo cały czas wchodzą jakieś nowinki, czy to materiałowe, czy zapięcia, czy buty. Natomiast no, tak jak mówię, to już nie należy do mnie. O.
A czy wy gdzieś wzajemnie się podpatrujecie, obserwujecie, co tam nowego wymyśliła konkurencja? Bo wyszykowaliście nowe buty, z kolei Norwegowie jeszcze coś tam dorabiają z kombinezonami. To jest bardziej kwestia psychiki, takiej gry nerwów, czy faktycznie skupiacie się na tym, co konkurencja wymyśliła?
Czasami ktoś tam coś podpatrzy u kogoś, no bo to jest normalne, jesteśmy na górze i przed skokiem każdy się widzi, więc można coś podpatrzyć, natomiast no bardziej się skupiamy na sobie.
A jeżeli chodzi o takie podpatrywanie właśnie innych zawodników, bodajże Karl Geiger i Stefan Kraft wspominali, że podpatrywali Ryoyu Kobayashiego, jego technikę, jego wyjście z progu. Powiedz, czy na swoim przykładzie też możesz powiedzieć, że wzorujesz się na technice jakichś zawodników i czy jest to łatwe, bo każdy zawodnik, wiadomo, ma inną specyfikę, inną technikę. Czy jest możliwość przetransferowania stylu?
Mi się wydaje, że nie, no bo tak jak tutaj wspomniałeś, każdy jest inny, każdy ma inną technikę, więc no ja się staram skupić tylko na sobie. O.
Mówisz o tym skupieniu, o tej pracy. Ile trzeba oddać skoków przy wdrażaniu nowego elementu, żeby to gdzieś zaskoczyło i było automatyzmem, bo wasze próby są oddawane w setnych albo tysięcznych sekundy i to jest dla nas abstrakcyjne, jak takie drobne elementy mogą odgrywać tak znaczącą rolę.
Też nikt tego nie wie, ile trzeba tych skoków oddać, żeby to zafunkcjonowało. Dlatego też skoki to jest taki ciekawy sport. O.
A powiedz, Kuba, jeżeli chodzi o twoje dalsze plany startowe, jeżeli chodzi o ten sezon, wybierasz się do Sapporo?
Wiem, ale nie wiem, czy mogę powiedzieć.
<laughs> Okej. A jeżeli chodzi o dalszą część sezonu, bo można powiedzieć, że sezon nie ma jakiegoś takiego wydarzenia jak Mistrzostwa Świata czy Igrzyska. Są Mistrzostwa Świata w lotach, tak.
Znaczy są w lotach, tak.
I czy można powiedzieć, że obierasz to jako swój główny cel, czy skupiasz się po prostu z dnia na dzień na kolejnych wyzwaniach, kolejnych skokach?
Znaczy no teraz wiadomo, jaki mam sezon, więc no wydaje mi się, że tutaj nie będzie mi pozostawało nic innego, jak się po prostu może nawet nie, że przygotować czy skupić, tylko no te Mistrzostwa Świata w lotach będą taką imprezą docelową.
W lecie, kiedy spotka cię ta drobna kontuzja, o której ty za bardzo nie chcesz mówić, ale ja jeszcze raz zadam takie pytanie, czy u sportowca, zwłaszcza po jakiejś kontuzji, nawet kiedy ta rehabilitacja przeszła bardzo dobrze, jeszcze trzeba dokonać takiej rehabilitacji w głowie, tak? Czyli zaufać swojemu organizmowi, że jest na 100% sprawny. Czy czasami może być blokada, że nie jesteśmy pewni, czy organizm zafunkcjonuje tak, jak powinien?
No być może tak jest, tylko no tak jak mówię, ja teraz nie odczuwam żadnych, no nie odczuwam żadnego dyskomfortu.
Kuba, oczywiście jesteś sportowcem i tutaj mówiliśmy o tym, jak sportowcy sobie radzą z kryzysem, że sztab szkoleniowy stara się ciebie wspierać i masz wsparcie ze strony kibiców, no ale jesteś tak jak każdy po prostu człowiekiem.
Człowiekiem.
I chciałam ciebie spytać, jak ty tak prywatnie radzisz sobie w gorsze dni? Niektórzy mają różne metody, chowają się w domu, oglądają filmy, jedzą lody, a jak ty sobie radzisz?
To znaczy ostatnio układałem w sumie klocki Lego, Technic, żeby się trochę odstresować. Ja lubię sobie pograć też właśnie, czy obejrzeć jakiś film na spokojnie.
A jaki na przykład ostatnio?
Teraz oglądam serial Peaky Blinders.
Okej. Rozumiem, że polecasz.
Polecam jak najbardziej.
Może tak, powiedz, czego można ci życzyć, oczywiście poza powrotem do formy, życzenia noworoczne, jeżeli chodzi o... Co możemy życzyć Kubie Wolnemu?
Myślę, że życzyć zdrowia i jak najwięcej uśmiechu na twarzy.
Życzymy tego. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.